Szanowni Państwo, Ochrońmy gorlickich medyków to akcja, która została zainicjowana przez Was. Podejmujemy wyzwanie, łączymy siły, zbieramy środki na to, co dzisiaj jest najważniejsze, czyli na środki ochrony osobistej dla pracowników gorlickiego szpitala. Ochrońmy gorlickich medyków.
W imieniu gorlickich lekarzy zwracam się do Was z prośbą o wsparcie dla inicjatywy Chrońmy Gorlickich Lekarzy. Codziennie mamy kontakt z potencjalnie zakażonymi pacjentami, a dostęp do środków ochrony indywidualnej staje się coraz bardziej utrudniony. Pomóżcie proszę chronić nas, abyśmy mogli skutecznie i bezpiecznie leczyć Was. Dziękuję. Wojciech Poddzielewicz, przewodniczący Oddziału Terenowego w Gorlicach Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Lekarzy.
Jesteśmy na pierwszej linii kontaktu z pacjentem. Środki ochrony osobistej są nam niezbędne. Dlatego bardzo Was prosimy, wspierajcie akcję Ochrońmy gorlickich medyków. Dziękuję.